Hej, hej. A w dzisiejszym filmie przeprowadzimy testy tego akumulatora. Jest to druga część tak naprawdę filmu o tym akumulatorze. Myślę, że to jest ta najbardziej znacząca. Akumulator się przez całą noc ładował. Ustawiłem mu napięcie 14,4 i widzimy, że w tym momencie zadziałało zabezpieczenie wewnętrznego BMS-a, które odcięło ładowanie. Czyli widzimy, że nic nie pobiera, ale żeby to miało sens, my podniesiemy jeszcze napięcie i zobaczymy, czy czasem ładowanie nie wróci. Mamy 15,7 V. Ładowanie nie wróciło, BMS odpiął ogniwa od ładowania. Czyli można powiedzieć, że w tym akumulatorze działa to poprawnie. Jest to wersja Pro, więc wydaje mi się, że tu wszystko powinno być idealne. I nasuwa mi się teraz takie pytanie. Czy rozebrać ten akumulator? Czy chcecie, żebym go otworzył i chcecie zobaczyć, co jest w środku? Jakie są użyte ogniwa, jak są zamocowane? Tu macie dokładny model. Jest też druga opcja. Wiecie, że ten akumulator dostałem na testy. W zamian ten akumulator zostaje u mnie. Ja niestety nie wykorzystam go w swoim systemie, bo u mnie jest system 48 V, czyli potrzebowałbym jeszcze 3 takie akumulatory, żeby to miało sens zastosowania. Więc doszedłem do wniosku, że już w tym filmie zostanie ten akumulator komuś z Was podarowany. I teraz pytanie, jakie trzeba spełnić warunki, żeby otrzymać ten akumulator? Ponieważ żadnego losowania nie będzie, ja po prostu zdecyduję, komu go, że tak powiem, wyślę. Niestety jeszcze na ten moment nie wiem, bo na pewno będzie jeszcze kilka przebitek. Potrwa to cały dzień testowanie tego akumulatora, więc w którejś przebitce te informacje zostaną podane. Ja zaraz zabieram się za podłączenie wersji DIY sztucznego obciążenia. Jest to bardzo peryferyjna wersja, bardzo grubo testowa. Wentylator jest luzem. Nie zwróciłem uwagi, że zamówiłem bez radiatora. Nie pamiętam teraz, z czego radiator tutaj podchodzi, ale taki radiator już zamówiłem w popularnym serwisie aukcyjnym, ale drogo. To jest radiator z wentylatorem z procesora Intela 75 na 75 mm. Ale o tym testerze zobaczycie całkiem inny film.
O tym, jak on działa i w ogóle i ogólnie, i tretete i sratata. Ale to, co teraz tu jest, spokojnie wystarcza na zapięcie obciążenia i rozładowania tego akumulatora. On ma 50 Ah. Tutaj mam 6 A rozładowania, wtedy nie mam problemu z temperaturą na tym radiatorze. Więc ja zapinam sztuczne obciążenie, wy to zaraz będziecie widzieli na przebitkach. I testujemy, czy naprawdę ten akumulator ma w sobie... Szukam tego. Szukam, gdzie są te watogodziny podane, ale nie widzę tu. Podobno 600 parę watogodzin, gdzieś to w papierologii było, tu na nim nie widzę. Czy jest gdzieś napisane? No nie widzę, nie ma. Prawdopodobnie nie ma napisane. Więc wrzucę Wam gdzieś przebitkę z instrukcji i zapinamy już tu sztuczne obciążenie do niego. Dobra, telefon w statywie. Możemy odłączyć zasilanie. Zasilanie mamy odpięte. I teraz podłączamy sztuczne obciążenie. Damy go sobie tu. Mam niestety za krótki kabelek, więc wykorzystamy akumulator do podtrzymania. Zapinamy minus, żeby to dobrze się działo. Zapinamy plus i podłączamy go do zasilania. Dobra, kamera skierowana już teraz na sztuczne obciążenie. Ja teraz włączę go do prądu. Sztuczne obciążenie wystartowało. Pokazuje napięcie 14,3. Nie pamiętam teraz, jak się ustawiało tu prąd. Ustawiamy, a damy 5 A, żeby tego nie przegrzewać. I chyba start, z tego co pamiętam. On jest ustawiony do 10 V, żeby rozładowywał. 10,5 V mamy, czyli powinno nam załapać zabezpieczenie. My sobie ruszyliśmy już z rozładowaniem. Bierze nam 5 A. Ciekawe, jaki będzie wynik watogodzin. Mamy jeszcze komunikację Bluetooth, czy radiator ma 33 stopnie. Ustawimy jeszcze ten wentylatorek bardziej na środek, żeby ten tranzystor chłodził. Ja myślę, że nie będę telefonu na cały ten proces tutaj pozostawiał, ponieważ nie ma to najmniejszego sensu. Wrócimy tu za jakiś czas zobaczyć, co się dzieje. Poczekamy do momentu, aż temperatura przestanie rosnąć.
Żeby się później nie okazało, że sobie to przegrzeje przez perwersyjny montaż radiatora. Ile myśmy już tu oddali? 2,66 ohma, 5 Wh, tak? Dobrze. Przeczytałem. No te wolty strasznie szybko umykają, co? Ja sobie w międzyczasie jeszcze zerknę do papierologii, ile on tutaj miał tych watogodzin, ponieważ powiem Wam szczerze, zapomniałem. Mamy tutaj manuala. 12,8 V, 50 Ah, 640 Wh. Czyli zobaczymy, czy uda nam się tyle z niego wydoić. Tu nam coś ten czas ucieka. Czas rozładowania. A ja coś czuję, że będziemy musieli ten test rozpocząć od nowa, ponieważ ten czas strasznie szybko ucieka i boję się, że po tej godzinie ten czas się skończy, więc nie wiem, czy nie będziemy musieli tej próby powtórzyć. W najgorszym wypadku no każdy z nas popełnia błędy i trzeba będzie próbę powtórzyć, <clears throat> ale nie widzę w tym najmniejszego problemu. Wtedy ją powtórzymy jeszcze raz, no naładuje się, znowu zejdzie kolejny dzień. No mamy tutaj 58 stopni, 59. Ja myślę, że na 60 się to zatrzyma, a ewentualnie 65. Zobaczymy. Muszę jeszcze zajrzeć do tej drugiej instrukcji, czy faktycznie nie będę musiał wyłączyć tego czasu. Teraz już nie chcę tego robić, bo ten wynik może być troszkę zakłamany, ponieważ nie wiem, czy jest tu coś takiego jak pauza, ale zobaczmy, jak to wyjdzie. My widzimy się za chwilę, wy już wtedy poznacie testy, a ja myślę, że tu z 10 godzin rozładowanie pójdzie. No to trzymcie się, hej! Niestety musieliśmy powtórzyć, musiałem ja powtórzyć, ponieważ zobacz, faktycznie czas wskazany w tym miejscu, sorry, że tak paluchem, to jest czas, po którym urządzenie przestaje testować. Musiałem ten czas wyłączyć, naładować jeszcze raz akumulator do pełna i rozpoczynamy test od nowa. Mamy już 46 stopni, 47, pobieramy aktualnie 65 W z niego. Zobaczymy, jaki będzie wynik końcowy.
Rozładowywujemy go do momentu, aż napięcie osiągnie 10,5 V. <coughs> Sorry. Ogólnie już patrzę w manual, bo powiem Wam szczerze, wyleciało mi to. Ogólnie powinien on się rozłączyć i to jest dobra informacja. To jest dobry temat. Gdzie to tu jest zapisane? 400 cykli, CCCV, bla, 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 bla i bla. 640 Wh, wymiary, IP65, czyli nie można w basenie się z nim kąpać. Właśnie pamiętajcie, nie kąpcie się w basenie z akumulatorem LiFePO4. Dobra, odcięcie, overvoltage, bla, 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 bla. 10,8. Przy napięciu 10,8 V powinien nam się odciąć. My schodzimy do 10,5, no troszkę malutko. Mogliśmy zejść do 10 równych, żeby sprawdzić jeszcze zabezpieczenie, ale ja myślę, że nic się nie stanie, nawet gdy zabezpieczenie nie zadziała. Zobaczymy, ile wtedy w takim wypadku uzyskamy tutaj watogodzin. Nie ma co liczyć, kilowaty z tego nie będzie, ale myślę, że te 640 powinniśmy bez problemu uzyskać. Jeśli tego nie uzyskamy, no to bardzo kiepsko, to producent podaje więcej niż faktycznie urządzenie jest w stanie utrzymać. Przyjmijmy 50 W tolerancji, ponieważ to nie jest profesjonalne urządzenie, co tutaj widzicie. To nie jest jakiś alfabat albo coś tego pokroju. To jest mały Chińczyk. No dobra, niech tak zostanie, mały Chińczyk. Do testowania małych akumulatorów. <clears throat> I myślę, że nie powinniśmy tutaj traktować tego też jako profesjonalne urządzenie, przez to ja myślę, że przyjęcie 50 Wh tolerancji jest tutaj zasadne. Czyli przyjmijmy, że jeśli osiągniemy okolice 600 Wh, to producent nie robi nas w bambuko. Dobra, pstryk i lecimy dalej z tematem. Wracamy do Was za chwilę już z wynikiem. Mamy już 9. godzinę testu tego akumulatora. 12 V, 12,8 V, 50 A. Dokładnie 9 godzin, 36 minut i 40 parę sekund, to już tam nieważne. Akumulator według specyfikacji ma 650 Wh. Myśmy już z niego wyciągli 622 Wh. No powiem Wam, jestem delikatnie zaskoczony i zastanawiam się, ile to jeszcze wyciągnie. Pamiętajcie, że odcięcie mamy ustawione na 10,5, a jeszcze nie zeszliśmy nawet poniżej 12 V.
Czyli wydaje mi się, że wykręcimy z niego troszkę więcej niż planuję. Ciekawe ile. Szukajcie filmu. No to mamy testy zakończone. Test sztucznego obciążenia trwał 10 godzin 21 minut. Akumulator pokazał nam 666 Watogodzin. No taka szatańska trochę liczba nam wyszła, ale myślę, że bardzo pozytywna. Niebiańska spuścizna jest większa niż manual od producenta. W manualu mamy 640 Watogodzin, więc tutaj mamy o 26 Watogodzin więcej. Jest dobrze, odcięcie nastąpiło przy 10,5 V, tak jak widzimy tutaj na wyświetlaczu. Więc możemy teraz podsumować ten akumulator. W podsumowaniu, czyli najważniejsze testy. Bezproblemowo BMS odcina go w momencie, gdyby miał zostać przeładowany. Czyli jeśli podamy większe napięcie, od razu odcinane jest zasilanie ogniw, czyli ogniwa nie zostaną uszkodzone i, że tak powiem, nie wybuchną. Drugi test to jest test na niskie rozładowanie, też po to, żeby ogniwa nie zostały uszkodzone. Akumulator się w odpowiednim momencie wyłącza, ogniwa nie są uszkadzane, więc jak najbardziej wszystko działa. Trzeci test pojemności. Pojemność jest zachowana, czyli Chińczyk w tym wypadku nie okłamał nas, jeśli chodzi o samą pojemność. Ja podłączam już akumulator do ładowania, ponieważ ten akumulator powędruje do kogoś z oglądających. Co trzeba zrobić, żeby dostać ten akumulator? W momencie podłączymy te zasilanie, naładujemy go gdzieś w okolicach 60%. Co trzeba zrobić, żeby otrzymać ten akumulator? Przede wszystkim polubić mojego fanpage'a na Facebooku. Fanpage właśnie powstał, więc link znajdziecie w opisie tego filmu. Następną rzeczą, czyli punkt drugi, trzeba pod tym filmem zostawić komentarz, chcę ten akumulator. Myślę, prosta treść wystarczy, oraz polubić ten film. Koniecznym warunkiem jest też subskrybowanie tego kanału. Jeśli go nie subskrybujesz, a spełnisz wszystkie te warunki, no nie otrzymasz tego akumulatora.
Jak rozumiem, że może być wiele osób, które się zgłosi po ten akumulator, więc jedna z nich zostanie przez nas wybrana. Trudno mi powiedzieć, jak to się odbędzie, ale z kimś na pewno się skontaktujemy. Jeśli ta osoba będzie chciała i nagra film z tego, jak otrzymała ten akumulator, to ten film po prostu zamieścimy. Aha, pamiętajcie, jak zrobicie wszystko, czyli polubicie fanpage'a, napiszecie komentarz, polubicie ten film, zostawicie subskrypcję, musicie jeszcze się odezwać na maila. Maila znajdziecie też w opisie, ponieważ będę brał pod uwagę tylko te zgłoszenia, które są na mailu i wybrane zgłoszenie po prostu zostanie zweryfikowane, czy jest zrobione to, o co prosiliśmy. Miałem Wam pokazać, co znajduje się w tego jegomościu w środku, ale doszedłem do wniosku, że skoro ten akumulator ma do kogoś z Was polecieć, to nie będę go rozbierał, bo prawdopodobnie całą tutaj tą górę uszkodzę przy rozbieraniu, a jednak fajnie by było podarować go komuś w dobrym stanie, a nie w stanie takim uszkodzonym. Myślałem, czy by tu delikatnie nie podciąć go nożem taśmowym, skalpelem, czy zwał jak zwał, i nie spróbować troszkę siłą odbić, żeby zobaczyć, żeby dostać się do ogniw, ale doszedłem do wniosku nie. Ktoś z Was zdecyduje, czy chce zobaczyć, co jest w środku, czy po prostu chce z niego korzystać. Fajnie by było, żeby ta osoba też dała znać, bo ten akumulator kiedyś padnie. Podobno jest 6000 cykli. Ja tych cykli nie testowałem, ponieważ trzeba byłoby na to dużo czasu. Może kiedyś w przyszłości, jak będziecie chcieli taki test, to taki test zrobimy. Na chwilę obecną jestem w kontakcie z tą firmą. Zobaczymy, czy dostaniemy jeszcze inne akumulatory od nich. Za niedługo też testy innych akumulatorów od innych firm. Tylko troszkę z czasem trzeba wyrobić przed zimą, żeby to wszystko przetestować. No i cóż, z mojej strony to tyle. Jeśli jesteś zainteresowany tym akumulatorem, w tym filmie masz informację, co masz zrobić, żeby go otrzymać, gdzie się zgłosić. Nie gwarantuję, że wszyscy otrzymają, bo jest tylko jedna sztuka, więc jednej osobie go podaruję. Czy to będziesz ty, czy twój kolega, czy sąsiad z klatki, nie wiem. O tym zdecyduje Google, który, że tak powiem, mail mnie urzeknie ten otrzyma. Z mojej strony to tyle. Jeśli podobał Ci się film, chcesz więcej takich filmów, zostaw subskrypcję, zostaw dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Daj też komentarz do tego filmu, jeśli nie wiesz, co wpisać. Daj po prostu uśmiech dla zasięgu. Ja Ci uśmiechem odpowiem i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymcie się, hej!